I pyk, dobra.
Zdobądź pizzę jeszcze raz.
I...
Ile tego pan chce?
<laughs> Ja pierdzielę.
Idź tam, rób. Pierdziele.
On bez kitu ma taki pojemny brzuszek? <laughs> Ja nie mogę, nie.
Chwyć pudełko.
Zapakuj pizzę, podaj do... No w koń! To...
Co jest?
Pali się! Wiedziałem, że gaśnica będzie przydatna.
Idź po gaśnicę. Powiedz, że twój piec się pali.
Kurde.
Pali się!
No a ja nie mogę gaśnicy! Ja nie mogę gaśnicy!
Co?
Co? No gdzie to gaśnicę, kurwa?
Co?
Ja pier... Jest...
Masz? Bierz. Zgaś to.
Gaszę! Dobra.
Dobra.
Uff, ja pierdzielę.
Pierdzielę. Z tego gościa wszystko.
Ty!
Co jest?
On ci nie przypomina kogoś? To jest ten...
To był ten, co przed chwilą tu był.
No! Też tak... To, to jest...
Co za gość? Co tu za auto mi tu stoi? O, dobra. Zamówienie, przyjmuję.
Jezu, oni nie... Ja pier... No. Porozmawiaj... No, rozmawiam, rozmawiam, no, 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 no. Szybko, czy mogę dostać... E, ser... Co? Ser... Co?
Będzie to pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ale...
sześć złotych.
Ja pierdzielę, oni bez kitu za te pizze dostają niezłe napiwki, kurwa.
Pyk. Rob tą pizzę.
Rubę!
Potem się zamienimy i ja będę robił.
Tylko żeby mi się znowu nie spaliło.
Będzie problem wtedy.
E.
No włóż do piekarnika.
No przecież się pali! Kurwa.
Co się będzie spalił.
Dobra, już się nie pali.
Chwyć pudełko.
Masz.
Hej.
Hej, zost... E, trzym, zost... Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę. Zostań tutaj bezpiecznym. Dobrze, mam złe odcinki.
Dobrze.
Dobrze.
Y, w porządku, miłego dnia, mamo.
W porządku, miłego dnia, mamo.
E, co?
Co?
Dawid, to jest twoja mama?
Eee, nie wiem.
Pani poczeka. Pani syn pije.
<laughs> Cicho bądź.
<laughs> Żart.
Jestem już pełnoletni, jakbyś nie wiedział.
<laughs>
Więc mogę.
No oczywiście.
Dobra, to teraz ty tutaj zamawiania.
Dobra, dobra, spoko, spoko, rób tę pizzę, rób, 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 rób.
Kurczę, gówno głupie.
O, ktoś podjechał.
No, cholera.
Co? Kurde, głupie robuxy zajechane, nie?
No właśnie.
No też, też denerwują, nie? O, jest. Co on taki, kurde...
Prześpiłeś?
Niebieska koszula. Hej, hello, witaj. Witaj? Mam... Kur...
Jebany robuxy.
Rel. Prawie roz... E, prawie rozbiłem swój samochód. Ja pierdzielę. Przepraszam... A, e, panie, mogę ci zapewnić, że go...
Cokolwiek. Daj
Cokolwiek...
mi pizzę z...
Daj mi pizzę z pieczarkami. Pieczarki, rób pieczarki! Pamiętaj, pieczarki, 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 pieczarki.
Dobra. Ja wiem. Czekaj, pierw musisz tam wypłacić.
Szyb... A no kurde, rzeczywiście.
No właśnie.
Dobra, robisz? E, co? Robisz? <laughs> Ja pierdolę.
Kurde.
Jestem przekonany, że więcej filmów będę robił trzydziestego, nie?
Jo.
Ja razem z tobą.
Mhm.
Ale tylko zależy też...
A, zapakuj pizzę teraz.
No, zapak... Zależy, nie? Kiedy mój ojciec przyjedzie. No to też.
Masz.
No, no daj mu topi.
Dałem.
Dobra, spoko. Oni umią zamykać po sobie drzwi, czy nie?
A ten co się zaczął? Pomóc panu. No właśnie.
Musiałem mu pomóc. Kopem w dupę.
Tak.
Nie, ja to podzielę na pięć odcinków, nie?
No.
Teraz jest drugi odcinek. Ja, ja to podzielę po prostu na pięć odcinków, bo to jest wciul długie.
Kurde.
Mop podłogi. Co?
A, dobra.
To jest chyba to. Nie, nie to. To jest to, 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 to. Dawaj mopa. Dawaj mopa.
Ja tu myję.
Ja też myję.
No, kurde, gościu.
Co?
Dupa.
Myć nie umiesz?
Cicho.
Mnie ciekawi, ile będzie wyświetleń pod tym, e, pod tym filmem, nie?
Dobra.
Jak ktoś będzie chciał, bez kitu. Jak będziecie chcieli mieć e, ten, jak będziecie...
Idę na dwór.
Dobra, idź. Jak będziecie chcieli mieć więcej e, filmów z, z, z moim, z Dawidem, to...
Kurde. Nie mów moje imię.
Ale widać twój nick.
Chuj za mój nick widać. Nikt nie ma wiedzieć o moim imieniu.
Jak...
Jestem po prostu Leon, okej? Ej, chodź tu.
Tak też można.
Psy się bądź.
O, przyjechał ktoś. Z chęcią otworzę mu drzwi. Ej, policja.
Psi patrol.
Poli...
Co?
Co?
Słucham.
Zobaczysz na nagraniu, jak to wyglądało, nie, stary?
Halo, yy, witamy.
Ja pierdzielę.
Ale będę miał do montowania. O Jezu, pięć odcinków będę musiał...
No.
Ja pierdzielę. Ale będę miał do robienia.
Oh my god.
O, pięć odcinków. Pięć odcinków. Kurde. Pięć odcinków z, z tej samej gry. Nie no, zajebiście.
Klient prawie coś tam, coś tam.
Ej, w ogóle tu masz menu. Margarita sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Co ty gadasz?
No.
Gdzie? A tam, no.
No, no tu.
No rzeczywiście. Co on chce pizzę kupić?
A mi kursor sam.
Oczywiście, wkrótce. Weź gotówkę, bo ja tu robię pizzę.
Ja już biorę, biorę, biorę. Biorę, mordo, biorę. Jo, mopem, jo, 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 jo.
Nie być.
No, robisz, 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 robisz. Kurwa, robisz to. Robisz to. O, ta, robisz. Dawaj, bierz. Papa, ten. Opakowane. Klientowi daj grzecznie. Dziękuję, synku. Co?
Co?
Dawid.
<laughs> Dziś wieczorem.
Nie denerwuj mnie.
<laughs> Nie denerwuj się.
<laughs> Ja nie jestem, oj, ja nie jestem synem policjanta, daj mi spokój. Nienawidzę policji.
A może jesteś moim bratem?
No rzeczywiście, no to mam ojca policjanta, ja pierdzielę, nie, nie wierzę.
No właśnie. Przerwa. Co ty robisz?
Chodzę. Kurwa.
Wygląda na to, że nie mogę już. Coś tam. Co?
Weź pizzę wy z zamrażarnika, ale że się, że tu?
Tak, tak.
Hop. Ja!
Co to było?
Ja pierdo... O, się wystraszyłem.
Ziomek.
Chopie!
Co to jest?
Co to jest? Ja stąd wychodzę. Zamykaj to.
Ej!
<laughs> Chodź!
Nie! Nie zostawiaj mnie z tym downem!
<laughs> Zamykaj to, stary!
Kurde.
<coughs>
Proszę mi stąd wypierdalać.
Dosłownie. Proszę wypierdalać. Ja mam jeszcze minutę do nagrywania, nie? I będę robił kolejny odcinek. Trzeci. Ja pierdolę. Co ty robisz? Ej, mamy z nim gadać?
Chyba.
Kuźwa, nie wiem, bo zawiesił się, nie?
Pokażę.
No ja pier... Nie!
Pierdol się. Jumpscarze jebany.
Co jest? Widzisz to? Pa, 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 pa.
What the fuck?
Co jest?
Co za jumpscare?
Ale jak się wystraszyłem, ja pierdzielę. Chłopie to...
Pizzę chciałeś tylko zabrać, a tu jumpscare.
Ja pierdolę, się zesrałem.
Co za dziwny człowiek, no dosłownie.
Dobra,